When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable.
Cześć, witam Was z Malediwów. Opowiem Wam dzisiaj o wyspie Gulhi, czy warto na nią przypłynąć, nasze plusy i minusy, które zaobserwowaliśmy podczas naszego pobytu. Byliśmy tam przez sześć dni, więc myślę, że trochę czasu tam spędziliśmy i możemy coś powiedzieć o tej wyspie. Zapraszam na oglądanie. Będzie nam bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał, zostawicie komentarz oraz wciśniecie łapkę w górę. Zacznę od plusów. Plusem wyspy, chyba największym plusem tej wyspy jest plaża, plaża bikini. Jest ona przepiękna, duża, szeroka, jest piękne wejście, piękny piasek jest w środku, taki w środku, w sensie w wodzie, taki delikatny, na zewnątrz też jest piękny biały piaseczek, także można tam spędzić bardzo miły czas. Jest też troszkę leżaków, także można sobie wynająć, się rozłożyć, tam chyba pięć dolarów za, za leżak. Oczywiście jest też sporo cienia, więc można się gdzieś schować pod drzewem. My z leżaków nie korzystaliśmy, chowaliśmy się pod drzewem i naprawdę to było wystarczające. I tak większość czasu spędzaliśmy w wodzie. To jest pierwszy plus i chyba największy plus tej wyspy. Na pewno plusem wyspy będzie to, że jest ona bardzo blisko od Male, od lotniska, od stolicy. Także przypłynąć na nią można, na nią można w jakieś czterdzieści pięć minut, myślę. dwadzieścia pięć dolarów kosztuje speedboat z Male, z lotniska. dwa dolary kosztuje prom publiczny, jakbyśmy chcieli na niego, na nią przypłynąć promem publicznym. Jednak trzeba pamiętać, że te promy nie zawsze pływają, mimo że jest rozkład. Niestety czasami nie przypływają, nam się to zdarzyło dwa razy. Plusem wyspy na pewno też będzie to, że jest na niej dosyć tanio. W porównaniu do innych wysp, czyli tutaj porównuję na przykład Maafushi, czy Dhiffushi, czy Thulusdhoo. Na przykład noclegi były dużo tańsze, gdzie w, in-, w tych pozostałych wyspach płaciliśmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt dolarów za dobę ze śniadaniem. Tak, na, na, na tej Gulhi udało nam się trafić za pięćdziesiąt dwa dolary ze śniadaniem. Także to na pewno na plus. I też ceny w restauracjach są troszeczkę niższe w, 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 na Gulhi, bo na przykład, nie wiem, jakieś curry z kurczakiem już z ryżem kosztowało na przykład sześć dolarów, a sześć osiem, tam w zależności curry z czym, E, a na przykład na Maafushi to osiem dolarów kosztował curry, ale jeszcze bez ryżu. E, więc no dodatkowo trzeba kupić ryż, więc na pewno ceny są niższe w restauracjach i w hotelach, e, w tych pozostałych wyspach i to zaliczamy na plus. Fajne na tej wyspie jest również to, że znajdziecie tam spokój. Jest tam bardzo mało ludzi, e, głównie to są tam kraby, <laughs> więc krabów jest dużo do oglądania. Można sobie spacerować wokół wyspy, gdzie są bardzo ładne widoki. E, ludzi jest tam naprawdę malutko, e, więc można się tak troszeczkę odciąć od świata i poczuć się, e, tak bardzo kameralnie, więc to też na pewno na plus na tą, dla tej wyspy. Przejdźmy teraz do minusów. Jeżeli chodzi o minusy wyspy Gulhi, to na pewno będą śmieci. Jest tam bardzo dużo śmieci. Ja to aż się troszeczkę zaszokowałam, że tam jest tak dużo śmieci. E, mieszkańcy leżą całe dnie na leżaczkach, e, mogliby to troszeczkę posprzątać. E, turyści troszeczkę sprzątają, ale wiadomo, my tutaj też, e, przyjechaliśmy powypoczywać, więc no, co nam wejdzie pod nogi, no to sprzątamy, ale żeby tam wchodzić głęboko, bo te śmiecie są naprawdę głęboko, e, i tam są jakby takie zburzone budynki, normalnie cegły leżą, płytki, między płytkami są śmieci, więc naprawdę gdzie się nie pójdzie, jest sporo śmieci, jest to troszeczkę, e, troszeczkę brzydkie. No, część tego, tych śmieci widziałam raz, zasypali piachem przy takiej ładnej palmie, która była skierowana w stronę oceanu. No i no to jest jakieś rozwiązanie, tak? No ale oni ten piach musieli skądś przywieźć, bo widziałam, że w workach tam stały, oni go nawieźli. Także no na pewno jakimś takim coś, co razi w oko, bo jest przepięknie naokoło i w ogóle widoki są śliczne, ale te śmiecie mocno kłują w oko, więc to zaliczam chyba do największego minusu tego, tej wyspy. Kolejnym minusem na pewno będzie mały wybór, mała dostępność owoców w sklepach. W sklepach praktycznie nic nie ma, w ogóle są słabo zaopatrzone te sklepy. Raz na całe sześć dni udało nam się w sklepie, bo nie wiem, jakaś dostawa była, kupić dwa arbuzy i, i naprawdę tam dużo ich nie było. Mm, więc to uznajemy za jakiś taki minus. A nie, raz kupiliśmy jeszcze jabłka. No były, były jabłka, tak. To po, jabłko za dwa złote płaciliśmy, no to kupiliśmy. E, no i warzyw też za bardzo nie ma, czy to w restauracjach do dań nie dają warzyw, e, czy, czy, no, czy w hotelu też, no w hotelu nam owoce dawali, więc to mogę, mogę przyznać, ale to na pewno jest jakiś taki, no dla mnie minus tej wyspy, bo mm, i jadąc jakby tak daleko też spodziewamy się pokosztować trochę tych e, egzotycznych owoców, a tutaj nie ma, nie dość, że nie ma ich w hotelu, to też nie ma ich w sklepach, żeby sobie po prostu kupić. Na plaży na przykład kokos kosztuje pięć dolarów, taki malutki kokos.
No, pięć dolarów moim zdaniem kokos już nie jest wart, tym bardziej, że na innych wyspach kokosy są po dwa trzy dolary, także no pięć dolarów to troszeczkę przesadzona cena, mm, więc to jest jakiś taki minus według mnie. Jednym z minusów na pewno będzie też słaba dostępność restauracji, jest ich tutaj mało i też wiele dań nie ma w karcie. W karcie, w sensie są w karcie zapisane, ale nie są one dostępne, na przykład ryby świeże, czy tuńczyk, mimo że można powiedzieć, że to kraj tuńczyka, to też tuńczyk nie był dostępny zawsze. Coś tam sobie wybraliśmy, pani mówi, że tego akurat nie ma. Chcieliśmy dla dzieciaków rybę z frytkami, ryby nie było takiej. Także jeżeli chodzi o dostępność produktów i w sklepach też, też była mała, nie wiem, może to jeszcze było chwilę przed sezonem, bo my byliśmy na samym początku grudnia, może to było tym spowodowane, nie mam pojęcia, jednak no to było takie, no sześć dni byliśmy i już w pewnym momencie było ciężko nam coś wybrać na obiad czy na kolację, bo musieliśmy jeść w kółko to samo, bo większość rzeczy nie było, mimo że to jedzenie było naprawdę smaczne, to co było dostępne. Też można to uznać, może nie tyle co minus, co coś, co nas tak troszeczkę nam przeszkadzało. E, strasznie się ludzie tam patrzyli, było tam sporo takich lokalnych e, mieszkańców, no to jest lokalna wyspa, wiadomo, ale no porównując do innych wysp, to tutaj się jakoś tak wyjątkowo na nas patrzyli e, i no z zaciekawieniem oczywiście się uśmiechali i tak dalej. Jednak no to było takie trochę krępujące. Również też nie podobało nam się to, że sklepy były bardzo słabo zaopatrzone. No można powiedzieć, że praktycznie były puste półki, niewiele tam było. Oczywiście z takich rzeczy, które my byśmy chcieli kupić, bo mm, jakieś e, takie no, podstawowe produkty w gospodarstwie domowym były. Jednak no, my nie mieliśmy ani kuchni, ani e, jakiejś tam e, kuchenki, żeby to sobie ugotować czy coś, więc no, dla nas to były bezużyteczne produkty niestety. No i nie mogliśmy sobie kupić jakichś takich przekąsek czy czegoś, więc to też jakiś taki dla nas minus na pewno.
Cześć, dołączyłem do Eweliny, bo ja jak zwykle opowiem o kosztach, które ponieśliśmy na wyspie Gulhi. I tak, zacznę od noclegu. Nocleg kosztował nas trzysta dwanaście dolarów na sześć nocy. Tam wyszło pięćdziesiąt dwa dolary za noc. Zamówiliśmy tutaj wyjątkowo przez Booking, bo było taniej. Także to był nocleg ze...
Taniej niż przez WhatsAppa.
Tak, taniej niż bezpośrednio. I to było ze śniadaniem. Śniadanie było bardzo dobre, to możecie w innym jakimś filmie naszym zobaczyć z noclegu Ila Beach z Gulhi. Tak, to jeżeli chodzi o nocleg. Jeżeli chodzi o jedzenie, to przez te sześć dni wydaliśmy dodatkowo dwieście dziesięć dolarów. No i w tym są jakieś tam obiady, kolacje, na mieście wszystko oczywiście i jakieś zakupy w sklepie.
To jest obiad codziennie, kolacja niecodziennie.
Ale tak co drugi dzień mniej więcej.
Tak, no i jeszcze na koniec prom do Male, który nas kosztował osiem dolarów.
A to nas trochę oszukali akurat, bo nam policzyli po dwa dolary za dzieci, gdzie za Ulę w ogóle nie powinni policzyć, a za Czesia połowę.
Tak.
Ja im zwróciłam uwagę, oczywiście jak płaciliśmy, ale on tylko pokręcił głową, że nie. Ale już jak płynęliśmy kolejny raz promem publicznym na Dhiffushi, to już za dzieci zapłaciliśmy połowę, a znaczy w sensie za Czesia, a za Ulę w ogóle, więc no
No to tam piątkę. No jeżeli jeszcze płaci w lokalnej walucie, to nawet wyszłoby tak jakby półtora dolara za osobę, ale nie mieliśmy wtedy lokalnej waluty. Także podsumowując koszty pobytu na wyspie Gulhi, to jest pięćset trzydzieści dolarów za, za sześć nocy, czyli jakieś około dwa tysiące trzysta czterysta złotych. Uważam, że rozsądnie to była do tej pory najtańsza wyspa i, i, i dostać się tam można na pewno jakimś speedboatem, tam i z powrotem, albo tym promem właśnie publicznym.
dwadzieścia pięć dolarów speedboat z Male.
No już tak? Mhm, okej. No właśnie, więc, więc w sumie tak naprawdę w takim tygodniu, na przykład na dwie, jakbyście na, policzyli sobie tydzień na, na jedną osobę, to myślę, że spokojnie za jakieś dwieście pięćdziesiąt trzysta dolarów tam, tam przeżyjecie na osobę, tak?
Za osobę w jedną stronę.
Więc to jest, to jest dość tania wyspa, bym powiedział, jak na, jak na nasz. Tak, tak patrzymy, porównujemy do innych.
Tak.
Także dzięki, że
Dzięki za oglądanie.
dzięki, trzymajcie się. Cześć, cześć.
Cześć! Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, będzie nam bardzo miło, jeżeli wciśniecie przycisk subskrybuj pod filmem, zostawicie łapkę w górę oraz dacie nam komentarz, co sądzicie o wyspie Gulhi.